Siemka, ja jestem Rafik i dzisiaj sobie porozmawiam trochę na temat Górali V dwa jeden. W tym celu sobie już otworzyłem Giantsa. No i tak, jak się pierwszego lutego rzuciłem, że ruszam nad pracami nad mapą, no to tak jakoś wyszło, że mi się totalnie odechciało raptem, jak szybko zacząłem. No i tak wyszło niestety, że cały luty się troszkę opieprzałem, się tak brzydko wyrażę, i marzec też. No i tak przyszedł kwiecień, no i sobie myślę, że w końcu chyba trzeba ruszyć się i, i tak, tak się wziąć dość poważnie chyba do roboty. No i jak na razie, <laughs> no to z tego co mogę pokazać, to wziąłem się, to już było wcześniej, to chyba już w lutym zrobiłem. W marcu chyba nawet Giantsa nie otworzyłem. <clears throat> Taki, taka mała sytuacja. Mam już troszkę połączone pola. Pierwszy z takich... E... Ach, pieprzone powiadomienia z origin. No, pierwszy taki z waszych, taka z waszych uwag. No, to jest właśnie, że te pola były za małe, także sobie tutaj... Uff, muszę skończyć z tym także. No, także i także i także. Tak więc sobie wziąłem to do, wziąłem to do serca i sobie popowiększałem już część pól, połączyłem i ogólnie kombinuję mm, właśnie zrobić jakieś tam większe obszary pod uprawę. Tak żeby czymś większym można było. No i ogólnie planuję jakoś trochę przebudować, żeby tak nie zawiewało starością czymś, na czym już graliście. Ale na razie jeszcze nie mam zbytnio pomysłu. Coś przerobić to, żeby nie wyglądało tak, jak to wyglądało w wersji V dwa. Ale to jeszcze sobie pomyślę na ten temat. Skiny już są lekko zmienione. Myślę właśnie nad poprawieniem, poprawieniem wydajnością. Poprawioną wydajnością. Wywalę go ze znajomych. No bo... No bo mimo wszystko, mimo moim zapewnieniom, że mapa jest super optymalna, super wydajna, no to chyba tak w rzeczywistości zbytnio nie jest. I trudno mi, trudno mi normalnie się z tym pogodzić, bo jest niemożliwe, gdyż budynki bez bugów, jakieś niezbyt ciężkie, gospodarka, może tam ten jeden budynek troszkę obciążający mimo wszystko. No i chyba zaraz go wywalę naprawdę ze znajomych. No nic, pozdrawiamy. Jakiś widz, nagrałem odcinek z FIFA, no przyjąłem, no i tak co chwila wyskakuje, czasem irytuje. No ale wracając do mapy.
No, także zamierzam właśnie się solidnie wziąć do roboty. I w tym celu mamy tutaj już usunięte, to już nawet pokazywałem wcześniej. No i poprowadziłem pierwszy asfalt. I nowość, nie będzie on identycznie prosty jak tutaj, jak na stole, tylko już mam, że się wyrażę, taki projekt szkicowany na przedsiębiorczości w szkole. Bardzo profesjonalny projekt na kartce. Na razie mam pociągnięty asfalt, wygląda w ten sposób. Jak widzicie, on jest ciągle jakby zmienia swoją wysokość i ten mm, skręca, coś takiego. No i koleś ma chyba robaki w dupach, w, w dupach. <laughs> Albo jakiś zbugowany komputer. No i to się aż ściągnie tu do końca mapy. No i wedle założeń, uff, tutaj ten cały teren to chyba będzie wykorzystany w wersji V dwa jeden. Czy mi się to uda i jak bardzo będę zmotywowany, aby to zrobić, jeszcze nie wiem. Ostatnio, jak widzicie, w marcu miałem lekkie załamanie na Y T. I tak um, trochę z, pod, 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 podcięło mi skrzydełka odnośnie wrzucania filmików, w ogóle pracy. Ale ogólnie myślę, że to nie jest najlepszy moment, aby teraz rozmawiać o YouTubie, gdyż tu się skupiam głównie na mapie. Naszych kochanych góralach. No, co by to jeszcze można było powiedzieć na szybkiego? Po, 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 <laughs> pokazał wam bym screena mniej więcej, jak to będzie wyglądać, ale, ale i tak się z tego zbytnio nie rozczytacie, to na was grane. Ale mam ogólnie pomysł. Staram się, postaram się właśnie zrobić taki kompromis pomiędzy ukształtowaniem terenu niezbyt za mocnym, ale niezbyt płaskim, żeby to wyglądało maksymalnie naturalnie i żeby to jeszcze zarazem miało super klimat, taki, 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 o, taki zarąbisty klimat. Ale nie wiem, czy mi się uda jakoś tak słabiej w siebie wierzę niż kiedyś. Dodatkowo postaram się wszystkie błędy naprawić i gospodarka prawdopodobnie będzie przeniesiona gdzieś na nową część mapy wraz i parę nowych jakby gospodarstw takich domowych w sensie. No to będzie jakoś tak bardziej rozmieszczone na mapie cały ten kompleks budynków tutaj, wioski i ogólnie chcę to jakoś porozbijać. No i tam dalej się starać właśnie z tą wydajnością coś poprawić. Także kupa roboty przede mną. Tym bardziej właśnie chyba ch- zechcę wrócić do streamowania. Także już też z góry was zapraszam na Twitcha. Oczywiście info wszelakie będzie na YouTubie. Chociaż będzie dziesięć osób, to i tak będzie stream, tak myślę. Mam nadzieję, że jakoś odbuduję wasze zaufanie ludziska.
I chyba będę kończył powoli, bo nie będę dziesięć razy w koło tym samym mówił. Co chciałem, to pokazałem. Pola, które są połączone, już widzicie. Myślę, że wygląda to o wiele przyzwoiciej. Czymś już można tutaj na multiplayerze z kolegami sobie porobić coś więcej, bo teraz granie single player, no to dla mnie jest już takie śred-, średnią opcją. Może tam czasem z biedy można sobie pograć. No, także polecam grać na multiplayerze. Jak macie kolegów, jesteście rudzi i macie rudzi i macie kolegów, to polecam grać na M P. Bo to jest na pewno... <laughs> Dobra, nie, zostawmy ten temat. O rudych to, to, to ja nie jestem specjalistą, to Przemek jest specjalistą od rudych. Dobra. Studiował rudo, rudo kosmatologię. Rudo, rudoologię. Dobra. To tyle na ten materiał mój wid-, video odnośnie górali. Mam nadzieję, że tutaj mi łapeczkę zostawicie, jakiś komentarz przede wszystkim, kolejne wasze pomysły. Jedne z poprzedniego filmika, jedne były pomysły bardziej ciekawsze, drugie jakieś bardziej popieprzone. Przepraszam za wyrażenie. No ale rozumiem, że ktoś ma tam jakieś inne pomysły. No niektóre to przegięcie, niektóre są spoko. No. No, także mam nadzieję, wspierajcie mnie. I znowu powiedziałem tak, że wiem, także... <laughs> No. Dobra, to tyle. Na razie, dzięki, do usłyszenia. Hej.